Oferuję Ci większą pewność siebie, produktywność, kreatywność, większe zarobki. Po prostu lepsze życie. Serio, moje treningi, diety, pomoc w suplementacji dają więcej niż skoczenie w rozmiar S czy sylwetkę Apolla. Poświęć mi minutę. Sylwetka, o jakiej marzysz, lepszy stan zdrowia to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwe korzyści są tylko lub aż wypadkową tego. Ponieważ wymarzona waga lub dobrze zbudowana sylwetka zawsze wpłynie na poprawę postrzegania siebie. Dają Ci większą pewność siebie, wiarę w Twoje możliwości, motywację do działania i z tego później wykujesz dyscyplinę i realizację marzeń. Zdrowa dieta natomiast to klucz do niezamglonej pracy mózgu. Produktywność, kreatywność, większe zarobki, poprawa standardu życia. No nie mów mi, że tego nie chcesz. Regularnie dostaję wiadomości od podopiecznych mówiące mi właśnie o tych korzyściach, które zdobyli podczas naszej współpracy. I nauczyłem się nie patrzeć jedynie przez pryzmat sylwetki, wagi, mięśni, bo to jest droga do celu, a owym celem jest wspomniane właśnie lepsze życie. Dlatego naprawdę warto zainwestować w profesjonalnie ułożony trening, dopasowaną dietę, a także, jeśli sobie życzysz, suplementację. I gwarantuję Ci to jako wykładowca akademicki, szkoleniowiec z wieloletnim doświadczeniem i autor bestsellerowych książek branżowych. Zadbaj o siebie i pozwól sobie na lepsze życie.